dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące, ósmego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, oddział czterysta pięćdziesiąt dziewięć, czterysta pięćdziesiąt dziewięć A. Yy, takiego dęba, proszę Państwa, przy trzebieży leśniczy wyznaczył, ale nie wyciął. To dąb, który stoi w odległości trzydziestu metrów od trakcji kolejowej i tak sobie tutaj trwa w oczekiwaniu na wiatr. W oczekiwaniu na wiatr, proszę Państwa, stoi i też czeka na pomyślne wiatry ta y, osika. Ona jest dwadzieścia metrów bliżej torów kolejowych niż ten dąb. Postawiono to, proszę Państwa, przy okazji trzebieży. Tutaj widzimy, leśniczy pociął te, jak widzimy, osiki. Proszę Państwa, czyli się na coś nadawały w owym czasie, skoro je przecięto, no to by miały jakąś tam wartość. Oczywiście zostawiono wszystko to, jak widzimy, na pasie i tak sobie leży i dogorywa. Yy, wchodzimy w owo właśnie wydzielenie, że byliśmy w tym wydzieleniu, tylko kamera zawróciła koło i popatrzmy, co dalej. Otóż, proszę Państwa, tutaj wyznaczono takiego pięknego dęba. Pięknego w przenośni. Nie wycięto tego dęba, farbę pieczołowicie zdrapano. Kolejny dowód na to, że leśniczy ma w tym swoim działaniu jakiś ukryty cel. To nie wstyd, proszę Państwa, że leśniczy się pomylił i wyznaczył drzewo. Nie to, co potrzeba. Tu chodzi o coś innego. Bardzo proszę. Kolejne drzewo, to tamten jest dąb, jak to widzimy. Tamten, o, zaraz. O, ten był zdziabany. I chwilę dalej jest następny. Tak samo. Tak samo jak tutaj widać farby, drobinki, które się rozprys-, rozprysły. Tutaj widać te drobinki farby. Tutaj jej bardzo nie widać, bo została zdziabana. Tak? To nie wstyd, proszę Państwa, powoduje leśniczym, że y, tą farbę chodzi po lesie ktoś w jego y, imieniu i zdziera. Y, konkretnie to chodził, proszę Państwa, człowiek, którego nadleśnictwo wynajęło. No może nie do specjalnie w umowie nie spis-, nie podpisano z nim porozumienia, że będzie zdzierał farbę, no ale wynajęto człowieka, który właśnie chodził po lesie i zdziabywał te znaki z drzew. Jaki jest tego powód? Jak już wspomniałem w jednym, w poprzednim moim filmie, bardzo możliwe, że leśniczemu, proszę Państwa, zbywa masy, więc się przenosi różne cuda, bo tutaj też, jak widzimy, to, proszę Państwa, nie widać bardzo po tych pniach, żeby tu było cokolwiek cięte. Czy to w ogóle była robiona jakaś yy, trzebież.
Była robiona tutaj na pasie, bo tu widzimy wyraźnie, że zostało podcinanych kilka drzew i są po tym dowody w postaci glin. Widzimy też, proszę Państwa, wyraźnie, jak ta gospodarka y, przebiega w przypadku leśniczego Krzysztofa Czachóra. To wałki po metr dwadzieścia. Te w tej chwili wyglądają jak wyglądają. Proszę Państwa, gdyby nie były te wałki nic warte, nikt by nie ciął zgnitej osiki po to, żeby ją pociąć, ułożyć obok siebie i została na zgnicie. Proszę Państwa, po prostu jakieś tam niedopatrzenie. Zresztą ludzi pewnie powołano do innej pracy, a ta tutaj osika, a być może osika wyszła na tory, stanowi jakieś zagrożenie. W każdym razie, yy, co ciekawe, niewyznaczona przez leśniczego w czasie trzebieży wyznaczania, proszę Państwa, urwała się i skutki tego właśnie urwania tutaj widzimy, tak? To trzebież, proszę Państwa, na której leśniczy z takim pietyzmem usuwa znaki i popatrzmy, co tutaj tą trzebieżą objęte nie zostało. To sosna. Taka szkaradna sosna, znaczy no szkaradna sosna jak sosna, podobnie jak ludzie, nie ma ludzi szkaradnych, są tylko szubrawce. Proszę Państwa, więc ta sosna, która tutaj sobie została przy samych tych torach, po to tylko, żeby chyba, jak mówię, przejeżdżający tymi torami ludzie z pociągu widzieli ten właśnie obraz, proszę Państwa, gospodarki, gdzie cięto, y, cięte drewno na długi, długości bardzo różne. Metr czterdzieści, metr osiemdziesiąt centymetrów, pięćdziesiąt centymetrów. Tylko, proszę Państwa, żeby aby przeciąć, tak? I ten nieład yy, na tych pasach w lesie, proszę Państwa, bo tych znaków, które leśniczy usuwa, to na szczęście z prędko jadącego pociągu nie widać, a znaki są. I bardzo proszę, taki dąb, tutaj suchy dąb koło samej drogi, leśniczy go nie wyciął, ba, nawet nie wyznaczył, bo i po co? Ale proszę Państwa, widzimy tutaj, że wyciął, wyznaczył tą sosnę, tak? Proszę bardzo, wyznaczył i zdziabał farbę z tej sosny, żeby nie było tego widać. Więc kolejny raz pytam pana nadleśniczego, jakie powody ma leśniczy, a nadleśniczy z nim razem, żeby, proszę Państwa, tą farbę z drzew zdzierać, zdziabywać. Co przez to ci panowie chcą ukryć w tym lesie? Że nie potrafią wyznaczać trzebieży, no to już yy, wszyscy zainteresowani tematem wiedzą z moich filmów. No ale to dobrze, można się pogodzić z tym, że nie potrafimy czegoś zrobić i tyle. Ale dlaczego to jest robione właśnie w sposób taki, żeby było to yy, znaczy ukryte, żeby to było tak zdziabane, żeby nie było widać, że rzecz taka miała miejsce. Tu akurat wydaje mi się, że była farba, ale pewien nie jestem, nie będę się w tym temacie kłócił, bo y, nie wolno bronić rzeczy z góry przegranych. Znaczy nie powinno się. Proszę bardzo, taki dąb tutaj leśniczemu się został przy trzebieży. I tamten kolejny. Ale proszę Państwa, on się nie został. On był wyznaczony, bardzo proszę. I zdziabany. Tak? Trzebież w wykonaniu e, leśniczego, którą kontroluje, proszę Państwa, pan inżynier nadzoru. Czy pan inżynier nadzoru, będąc tutaj niejednokrotnie, myślę, że niejednokrotnie, w tymże leśnictwie, w tymże lesie, w tymże wydzieleniu, gdzie teraz jestem ja, nie widział owej y, mrówczej pracy leśniczego? A może widział i wie, o co chodzi w tym wszystkim. Może by się tak e, pan, e, już nie będę mówił e, po tych przezwiskach, odezwał tam na forum, napisał, że wie, bo on dużo rzeczy wie. On potrafi wytknąć mnie jakieś tam rzeczy, które sobie wypatrzył w moich filmach, więc niech teraz potrafi y, też wytknąć i to, co zrobił złego on, albo też nadzorowany przez niego leśniczy. Jesteśmy cały czas w tym samym wydzieleniu, czterysta pięćdziesiątym dziewiątym oddziale na pasach. Proszę Państwa, pasy, choćby sam fakt, że w miejscu to powinno być tak zrobione dokładniej, bo, bo raz, że, raz, że kolej, te pasy, dwa, to to, proszę Państwa, że, że yy, jakieś tam niebezpieczeństwo związane z tym, że drzewa te, yy, gdyby przewróciły się na trakcję kolejową, mogą stanowić jakieś zagrożenie dla podróżnych, więc choćby z tego powodu powinno się tutaj, proszę Państwa, do tego podejść z wyjątkowym, powiedzmy to, yy, wyjątkową dokładnością. Bardzo proszę. Wydziabane co można, tak. A tak nie jest. Jak wszystko inne w tym lesie, zostało to potraktowane w sposób taki właśnie prymitywny, taki właśnie jak tu widzimy. Proszę bardzo. Panie nadleśniczy, zapytanie mam. Czy była tu w ogóle prowadzona trzebież? No bo po ilości zostawionych tutaj drzew wygląda na to, że nie była. Ponieważ zostało tutaj tyle drzew, które wystarczyłyby na przeprowadzenie normalnego zabiegu. Choć po pniach i po pozostałościach różnych tam leżących tutaj widzimy, że coś tutaj się działo. Więc jak to można nazwać? Co się dzieje z masą, panie nadleśniczy, w tym, przez, w tym kierowanym przez pana nadleśnictwie, któremu podlega leśnictwo Rudki? Co się dzieje z masą, proszę pana, że takie drzewa jak to, o, nawet z dwukropkiem, bardzo proszę, dwa razy znaczone, dwa razy wzięte. Właśnie, dwa razy znaczone, ani razu nie wzięte. Więc takie drzewa jak to, proszę państwa, zostają w lesie niezcięte. Co się dzieje z tą masą? W jaki sposób leśniczy się rozlicza z ilości drewna? Rzecz ciekawa bardzo i jak już mówiłem, być może w którymś z moich filmów, to sprawa y, gospodarki, ale bardziej może gospodarczej afery, bo to już nie są śmiechy. Proszę Państwa, to nie są żarty, że ktoś sobie pozwala na tego typu hece. Tutaj to po prostu farbę, jak widzimy, bo farba tutaj była, odrobinkę tutaj widać o w tym miejscu. Tu tak samo widać farbę, o, widać. Tutaj, proszę Państwa, ją po prostu ciachnięto siekierą lub piłą, wyciekła z tego miejsca żywica, tak? I wracamy z powrotem, idziemy wzdłuż yy, owych pasów, tak? I co widzimy, idąc z powrotem? To samo, proszę Państwa, tutaj nikt niczego nie robił, tutaj nikt niczego nie wycinał. Bo, proszę bardzo, kolejna sosna. Tutaj już to mniej dokładnie robiono, jakimś tam czymś ostrzejszym. I tam, nie wiem, czy pokazywałem zapasem tą sosnę. Tak. I tutaj po kolei nam dwie uschły, czyli też były do wycięcia. W jaki sposób się leśniczy wytłumaczy? Zawsze się jakoś tłumaczył, tak? Zawsze jakoś zełgał te swoje, yy, nazwijmy to, gospodarcze przekręty. Proszę bardzo. Ja tu zaraz do tyłu jeszcze wrócę, bo tam też ciekawe rzeczy mamy. Proszę bardzo, panie nadleśniczy. Kolejne drzewo, to przy samiutkim pasie, ale już po tej stronie pasa, gdzie teraz ja się znajduję. Proszę bardzo. I tam z tyłu za nim, jeśli byśmy popatrzyli dalej, to o proszę, następny. Tamte już się zapasem pokazywałem wcześniej. Żeby nie było tak, jak mi pani Paulina zarzuciła, że ja się czepiam jakiegoś drzewka, tak? Pani Paulina przestała stawiać zarzuty, wyłączyła się z dyskusji. Z chwilą, proszę Państwa, kiedy się okazało, kim kto jest, z nazwiska bohaterstwo się skończyło.
Proszę bardzo, to sosna. Tak? Zobaczmy, co się działo z nią dalej. Wyznaczona. Proszę bardzo. Nie wycięta. To obok sosna kolejna. Przypuszczam, że też była wyznaczona, bo wyschła. Coś jej tam pewnie dolegało na tamten czas. Urwany ma wierzchołek. To w tamtym czasie właśnie owa pani, która, o której wspomniałem, będąc, zresztą może inaczej. Widzimy, że drzewo to ma hubę pod tym miejscem, pod tym znakiem postawionym przez leśniczego, więc powinno być wyznaczone. Kolejny. Panie nadleśniczy. Proszę bardzo. Dużo trzeba. Czy był tutaj ktokolwiek z pilarką? Czy tutaj ktokolwiek coś zrobił w tym, w temacie trzebieży? Nie, proszę Państwa. Tutaj trzebież została pominięta. Masę, proszę Państwa, na to gdzieś trzeba było wystawić. Znaczy pominięta, częściowo została zrobiona, częściowo nawet nietknięta piłą. Gdzieś trzeba było, proszę Państwa, tą masę zdobyć. Bardzo proszę, tam dalej, żeby już nie chodzić, a pokazać to może dokładniej. Postaram się znaleźć, bardzo proszę. Stąd widać, proszę Państwa, farbę na drzewie. Zdziabana oczywiście. Jaki ma cel to dziabanie, o co pytam się w wielu już razy i w wielu filmach. Jaki ma cel to dziabanie? Ukrycie czego? Ukrycie faktu, proszę Państwa, że tutaj miał się odbyć zabieg, ale albo się nie odbył z jakichś powodów, albo się odbył tylko połowicznie, po prostu y, cokolwiek y, zrobiono, żeby tylko, aby zaliczyć tą trzebież. Tu się, proszę Państwa, masę zdobywa z rębnych trzebieży. I znowu gdzieś się wspomniałem o zoomie. Tu się, proszę Państwa, masę robi na rębnych. Tu trzebież jest złem koniecznym, które leśniczy robi, bo musi. Więc, proszę Państwa, wyznacza, ciupie tą, te drzewa. Najpierw farbą maluje, potem chodzi ktoś po lesie, za niego tą farbę z tych drzew zdziera. Po kolei to cienkie drzewo, ta sosna też ma, proszę Państwa, znak. O, tutaj widać. Tak? Więc z całą świadomością tych wydarzeń, ponieważ, proszę Państwa, leśniczy, nadleśniczy o tym wiedział, to on nakazał temu człowiekowi chodzić po lesie i dziabać po tych drzewach te znaki. Więc miał świadomość, że coś tu jest nie tak, proszę Państwa, broniąc postawy leśniczego z okazji trzebieży, Stajemy się udziałowcami tejże, tegoż procederu. Tegoż procederu, proszę Państwa, który w moim rozumowaniu jest przestępstwem. I to dość znacznym, bo tak nie można. To, proszę Państwa, jest zacieranie śladów. Próba, próba, nie próba, sam fakt zacierania śladów tych wydarzeń. To się robi pod coś. Konkretnie po to, żeby ktoś uniknął odpowiedzialności za to, że nie potrafi być tym, kim jest, nie potrafi być leśniczym, a nadleśniczy, proszę Państwa, staje w obronie tego człowieka i dając mu do pomocy ludzi, yy, pozwala na to, żeby tenże człowiek uniknął odpowiedzialności za swoje niecne czyny. Tu się akurat skończyły, proszę Państwa, drzewa i z farbą, i drzewa podziabane przez leśniczego, więc bardzo możliwe, że tutaj akurat na tej części tegoż lasu zrobiono zabieg w postaci trzebieży. Tam dalej się nie doszło. Tutaj trochę mamy po suszu. Widać, że się wydzieliły te suszki z różnych tam powodów, ale jak mówię, nie będziemy tu już więcej łazić, po tym wszystkim szukać. Dość to, co pokazałem na początku. Dość w temacie tego też jednego wydzielenia, jednego oddziału, bo dochodzimy do miejsca, gdzie wychodzimy, wychodzimy, dochodzimy z stąd, gdzie weszliśmy. Bardzo proszę. I kolejna sprawa z zoomem, się wszystko chrzani.